A dla ekipy R R Moto co?
Coś mocnego, ale na luzie, bo rano do pracy. Czyli sok.
Nie no, nie możemy przesadzić.
Co jest ty?
Halo? Igor? Kto odpalił Black Week?
Sama się chyba włączyła, wiesz?
Sama? Od kiedy promocje się same odpalają? Za dwie godziny otwieramy sklep. Odkręćcie to.
O stary, przyginka.
<laughs> Wy stary nic nie pamiętacie? Zaraz wam wszystko opowiem. Patrzcie to.
Pizzy nie zamawiałem.
Proszę pana, ja z policji jestem.
Policji też nie.
No i tak właśnie odpaliliśmy Black Week, no nie? Masakra.
Stary, ale przypał, co my w ogóle odwaliliśmy?
Nie wiem, stary.
Człowieku, spokojnie, ogarniemy to.
Nie ogarniemy tego.
Patrzcie.
Ile to w ogóle potrwa i co my włączyliśmy?
Włączyliśmy dla was promkę minus V A T lub minus pięćdziesiąt procent na drugi produkt i potrwa to do końca listopada.
No, przynajmniej klienci się ucieszą.
Tak, chociaż oni. Oho.
Ty, kierowniczka?
Nie, Patrycja. Halo?
No halo. Mógłby mnie ktoś stąd odebrać?
Ale skąd? To ty nie jesteś w domu?
No nie, nie jestem w domu.